Siemandero widzowie, będzie odcinek z Minecrafta, ale z tajnej bazy na drzewie. Specjalnie kupiłem Realmsa. No i teraz to mam dużo map do nagrywania, więc pierwsza to będzie na drzewie. Oj. Ojoj. Trochę dużo. Jak to działa w ogóle? A jakby ktoś mi spalił zaproszeniami lub jakby dołączył, to sorry. Jak za darmo to biorę. Ale dobra. W Minecrafcie ciekawe, jak się windą jedzie. Czerwone. Czerwone to jest drugie piętro, z tego co mi się wydaje. Na początku od drugiego piętra zaczynam. Dobra, ale idę na pierwsze. A nie, to jest normalne, dobra. To idę na drugie, bo to jest drugie, a tam to było pierwsze. No to jest ładne. Ale laguje. Nie wiem, po co im tu było serce mórz, ale okej. O Boże. A i tyle, ile dobijecie łapek w górę na tym odcinku, tyle postawię TNT w tym drzewie na następny odcinek. Więc no dobijcie tak z 10 i myślę, że będzie słaby wybuch i tak. A idę na żółte. No ładne. Ładne. Ej, oni umieją budować. Ci co to budowali? Co to jest? A dobra, wiem co to. Chyba. Nie. Nie wiem jednak. No, trampolina, ale myślałem, że tu się da doskoczyć. O nie.
To są bloki miodu. Proszę mi ten blok miodu zabrać stąd. No, teraz lepiej. Boże, jakie to jest wielkie. Większego nie umiem chyba zrobić, nie? Dobra. Teraz ostatnie piętro, które no... Czy ja to na pewno... O! Nie wiem, o co tu chodzi. A! Już rozumiem, o co w tym chodzi. Czy jak to stąd spadnę, to zginę. A tak to chyba bym nie zginął, z tego co mi się wydaje. Ale dobra. Co jest na samej górze? Nie! O kurde. Co wie? Właśnie. Zostawcie suba. Bo inaczej to przegapicie odcinki następne. O kurde. Dwa życia mam. Ale dobra. Spróbuję jakoś przeżyć. Co tu jest? Kamery. Kamera jakaś. Taką kamerę. Co ja z nią zrobiłem? Coś z nią się stało. Dziwne. Ale elytrę mam. Tu jest. Elytra kolejna. Nie ma. Ciekawe, czy tu w ogóle jakiś boss jest, bo jak nie, no to to będzie krótki odcinek, a ja nie chcę, żeby był aż tak krótki, 6-minutowy lub 5. Tam jest ogórek, widzowie. Dam mu wybuchnąć. Da się ogóra się. Nie! Nie! O. No fajnie było. Fajnie było, ale się skończyło. Brawo, Minecraft. Otwórz mi te drzwi. Idę na górne piętro.
Uj, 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 uj. Prawie spadłem. Gdzie jest ten apłe? Dobra. Co wiem. Na razie dam tu i TNT 10. A, dobra. Nie, nie, nie. Nie żartujcie, że ci, którzy to budowali, oni grali na survivalu? Ja myślę, że nie, bo komendy się włączają jak Creative'a włączą. Ojej. Dużo budowania tu było. Powiedzcie widzowie, teraz macie chwilę na napisanie w komentarzu. Dobra, za chwilę. Przepraszam. Ładuje się winda. Widzicie, jak się ładuje? Załadowała się. Dobra, chwilę. Jak to działa? Ja przepraszam, ale jak to działa? Lepiej tam nie idę. Ale fajnie by było, jakbym poszedł trochę wyżej. Widzowie, napiszcie w komentarzach, czy z samej góry tego drzewa uda mi się skoczyć na sam dół planety, ale przeżyć. Napiszcie w komentarzu. Bez oszukiwania. Dobra, widzę. Muszę komendy włączyć. Dobra, widzę. Już wpisuję jedną komendę.
Slime block. Slime block. Aha, po prostu slime. Okej. Dobra, jak widzicie, mam już tu blok szlamu. To myślę, że najpierw z takiej wysokości spróbuję. Więc. Oj. Oj, oj. Co ten pająk zrobił? Dobra, znowu. Małpa S. Co ja zrobiłem? O. Slime. Przez ny napisałem, a nie przez my. E. Nie. Nie. Tylko nie zombie. Czy zombie umie jeździć windą? Chodź tu. A w sumie wiem, jak zrobili tą windę. Chodź tu, zombie. Nie umie, dobra. Mam slime bloki. To co? Idę na samą górę drzewa. Nie na samą górę, ale wysoko. I stąd robię, ja to tak nazywam szlam skill. A i piszcie swoje niki w komentarzach, przepraszam, bo no co ja zrobiłem? Dobra, widzowie. Nara!